Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, teraz jest najlepszy okres jesienny dla mnie. Listopad, gdzie tak ładnie jest w lesie, idziesz jak w bajce. Te krótkie dni, długie wieczory. Jeszcze bardziej lubię, kiedy jest pochmurno i pada deszcz. Po prostu to jest najlepsza pogoda dla mnie. Tak kocham ten czas. Wiem, że wiele osób dziwi się, jak to można kochać, kiedy pada deszcz i krótkie dni. No ja tak mam. Nie przeszkadza mi inne też pogody, nie przeszkadza mi słońce, wiosna. Każda pora roku jest dobra, ale ta dla mnie jest najlepsza. Dzisiaj Wam dam przekaz i wy dowiecie się, kto pomaga zmienić Waszą rzeczywistość. Oprócz zmian, które odczuwa każdy człowiek, zmiany te dotyczą jego wewnętrznego stosunku do siebie i do rzeczywistości. Zmiany te dotyczą jego związku ze społeczeństwem. Połączenia mogą stać się jakościowo inne, ale teraz nie o to chodzi. Przestrzeń się zmienia, sama jej istota. Jaka jest przestrzeń w danym przekazie? To inteligentna substancja, która staje się bardziej świadoma. Jeśli przedstawimy na przykładzie rybę, która pływa w akwarium, a woda w akwarium staje się świadoma. Ta woda pomaga rybom dopłynąć do jakiegoś celu. Oto dokładnie przestrzeń, w której żyjesz, jest substancją, która pochłania cząstki wprowadzane przez najwyższą inteligencję. Cząstki te można również nazwać kodami aktywacji w celu zwiększenia wibracji przestrzeni. Co to może dać osobie, która rozumie, że ma ciało energetyczne, ciało subtelne, czyli pewien poziom rozwoju? Możesz spróbować spędzić dzień, oddając się przestrzeni. Dawanie siebie oznacza podejmowanie decyzji i niektórych działań na podstawie uczuć, jasne czucie.
Na doznaniach oznacza to poza twoim polem mentalnym, które jest pełne lęków. Lęki kierują wyborami w standardowym świecie, w standardowym umyśle człowieka. Jeśli człowiek zacznie rozumieć, że substancja, przestrzeń, w której się znajduje, zwiększa wibrację i staje się partnerem w współtworzeniu procesu zwanego życiem, w tym przypadku człowiek przestanie się bać tego, co może się wydarzyć. Zawsze będzie jakiś wybór, który wyprowadzi ze ślepego zaułka. Współtworzenie z tego rodzaju przestrzenią rozpoczęło się i będzie szczególnie bliskie osobom, które osiągnęły pewien poziom świadomości i rozumieją swój wpływ na procesy. Oznacza to, że może to być każda osoba, która rozumie, że jeśli nie pójdzie do pracy, w której zasadniczo wyraża swój cel, pieczenie dobrego chlebu na przykład, nie przyniesie to ludziom radości. Idzie do pracy z odpowiedzialnością, rozumiejąc, że jest tu potrzebny. Przynajmniej ten rodzaj poziomu uważności już prowadzi człowieka do partnerstwa, współtworzenia z inteligentnym i już stającą się świadomą przestrzenią. Pomyśl, o ile łatwiej będzie ci porzucić prawo wyboru i przekazać je do umysłu wyższego poziomu, co pomoże ci bez strachów płynąć przez procesy w działaniu, w wyborze, podejmując natychmiastowe decyzje w oparciu o doznania lub, jak to nazywasz, w oparciu o odpowiedź. Zdając sobie sprawę, że w zasadzie nie popełniasz błędów, ponieważ ta przestrzeń cię wspiera. A nawet jeśli popełnisz błąd, zostaniesz przeniesiony do pierwotnego punktu wyższego poziomu ze świadomością błędu i powodu, dla którego to zrobiłeś. Oznacza to, że jeśli wcześniej cała odpowiedzialność spoczywała na osobie, teraz rzeczywistość, w której się znajdujesz, częściowo przyjmuje tę odpowiedzialność. Można to porównać do korzystania również z sieci neuronowych, które sugerują pewne opcje. Ale jeśli sieci neuronowe mają ograniczenia, przestrzeń nie ma tych ograniczeń. Co to oznacza? Oznacza to używanie intuicji, oznacza używanie znaków. Zwracaj uwagę na te znaki. Oznacza to twoje połączenie ze swoim wyższym ja, gdzie jest to wsparcie, w którym stosujesz swoje poczucie siebie i szukasz właściwego rozwiązania, prawdziwego rozwiązania. To uczucie, że tak, Robisz wszystko dobrze, tak, idziesz właściwą drogą, a nawet otrzymasz wsparcie jakimś tekstem, jakąś wiedzą, jakimś obrazem. Akceptujesz te wiadomości i masz rozszerzenie w klatce piersiowej, na przykład na poziomie czwartej czakry. Można to nazwać kanałem podobnym do połączenia z wyższym ja, które wspiera cię w codziennym wyborze, w procesie codziennego wyboru. Ten nowy poziom przestrzeni obejmuje również tymczasowe wiry. Co to jest? Kiedy osiągasz poziom uważności i pracy z tą przestrzenią, osiągnąłeś ten stopień, w którym masz dostęp do współtworzenia, ale z jakiegoś powodu, z powodu filtrowanego umysłu, z powodu osobowości, ego, lęków, nie możesz oddać się procesowi, otworzyć się na niego, procesowi współtworzenia z wysoce inteligentną przestrzenią. I tu z czasem wrócisz do pewnego punktu, bardzo podobnego do dnia świstaka, ale niekoniecznie będzie to miało miejsce kilka dni z rzędu. Może się to zdarzyć w ciągu dnia, ta sama sytuacja, co brzmi naprawdę dziwnie. Jakaś sytuacja nagle zdarza się 2-3 razy. Podobna, ale z różnymi uczestnikami sytuacji. Na przykład musisz zapłacić jakiś rachunek i zapłaciłeś, ale list przychodzi jeszcze raz z jednego źródła, z drugiego, z przypomnieniem. Takie zawirowanie czasu przypominają ci o mentalnych kotwicach, które nie pozwalają ci stworzyć obrazu swojej przyszłości, wejść w tą przyszłość bez strachu i przekazać prawo wyboru świadomemu współtwórcy twojej rzeczywistości, czyli tej samej przestrzeni, w której żyjesz. Moi drodzy, nie da się dalej żyć bez zaufania. Po prostu się nie da. Nie masz zaufania, będziesz przedzierać się przez to życie. Jak zaufasz, ciebie będą nieść. Tak jak już nieraz o tym mówiłam. Zaufajcie. Wami się opiekują. Nami wszystkimi się opiekują. Oddajcie się, poddajcie się. Wszystko jest zapisane. Wszystko. My mamy tylko jeden wybór. Iść za głosem duszy lub nie. Z wami była Irina.